Witam w kolejnej części Sherlocka Holmesa. Jesteśmy po rozmowie z Marleyem w odlewni, ale coś on ukrywa i dlatego, że my tutaj przyjechali z Watsonem w środku nocy, aby wkraść się do jego biura. Zobaczyć, co on tam skrywa. Użyj właściwych wytrychów, by podnieść płytki zamka i otworzyć drogę do głównego wytrycha. To zobaczymy. Też nie to. Aha, najpierw musimy przesunąć to pierwsze. No właśnie. Za krótkie. Trójeczkę weźmiemy. Jest. Znowu. Nie, nie, teraz musimy... O. Jest dobrze. Wchodzimy do środka.
The balcony door's open. This door is securely locked.
Zobaczmy, czy to się...
I must find another way in.
Czyli drzwiami nie wejdziemy. Trzeba jakiś inny sposób znaleźć. Aha. Będzie mała łamigłówka. Dobrze. Co my tu... Do czego to służy? Aha. Czyli tutaj przejeżdżamy sobie. Co tu jeszcze jest? Tu jeszcze była chyba dźwignia.
Ale to nam na razie nic nie daje. Tu jeszcze jest dźwignia. Dlaczego to jest? Aha. Czyli z tego wychodzi, że tą klatkę by trzeba było opuścić na ten wózek, co tu był. Czyli z powrotem wózek. Dobrze. Wracamy wózkiem. Watson zamiast tak stać i się przyglądać, mógłby pomóc. Byłoby na pewno szybciej. A to co to jest? Aha. Dobrze, to damy tutaj. Tu jest łańcuch, czyli jest szansa, że jeżeli on wyjdzie na podest, to na łańcuchu się rozbuja i wskoczy przez balkon. Dobra, teraz opuścić tą klatkę trzeba. Pyk. Jest. Dobrze, teraz to dałoby przesunąć. Co my tu jeszcze mamy? To przesuniemy. Tu jeszcze jest krata jakaś.
Others might see nothing here but fence, but there is more to it than that. Others might see nothing here but fence, but there is more to it than that.
Czyli to pewnie wykorzystam jako drabinę. Przesuńmy to. No. Jest dobrze. Ale tą kratę, ten wózek z tą kratą gdzie dać?
Watson, I need your help.
Holmes, be careful!
Dobra, spróbujmy wejść teraz na tą drabinę. I powolutku idziemy, idziemy. Aha. Tu jest drabina. Po co on tak wysoko, wysoko wszedł? Holmes, Holmes. No się Watson teraz. Przechodzimy w Watsona i co Watson ma zrobić? Chyba, że... Aha! Zrobimy to tak. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Watsonie, pchajże ten wózek. Co nam to dało? Dało nam to, że teraz trzeba to obrócić. I ten wózek przepchać do końca. Albo... Stop, stop, stop. A gdyby... Nie, Sherlock jest za wysoko. Przejdźmy teraz do Sherlocka. Tu była gdzieś druga drabina. Tutaj to było.
Dobrze. Aha, i tu bym musiał mi to podstawić. Tak. Pan Watson musi mi podstawić to z powrotem, żebym mógł wejść na tą klatkę i przejść dalej. Zaraz powinniśmy być... Ale to w sumie nie trzeba było tego w ogóle ruszać. Zobaczmy. Sherlocku, idziemy.
I need a clear path.
Aha, i tutaj też by potrzebował. Trochę z tym pojeździmy. Powiem szczerze, że nie wiedziałem, że nawet ten Sherlock mnie tak wciągnie ta gra. Bo powiem, naprawdę jest ciekawa. Ostatnio też miałem przyjemność grania też detektywistyczną grę Agaty Christie, Morderstwo ABC. Także też polecam zagrać, zobaczyć gameplay u mnie na kanale.
Sherlock, wchodzisz teraz ty.
I need a clear path.
Ha. Dobrze. Teraz Watson znowu. Chodź tu. I mam jeszcze jedną prośbę. Jeżeli oglądacie to, proszę zalajkować, zasubskrybować kanał, pisać w komentarzach, czy... O! Pisać w komentarzach, co wam się podobało, co nie. Teraz spróbujmy się skupić na przejściu tego. Jeszcze troszkę zostało. Już prawie jest. No to teraz zobaczmy. Rozhuśtaj łańcuch, by nabrać szybkości i dotrzeć do celu. Teraz mamy widok z jego oczów. Z oczów Sherlocka. Ach. Nie udało się nacisnąć. Mamy. Super. Jesteśmy w biurze.
Holmes, I'm here. Can you let me in?
Już idziemy ci otworzyć drzwi, panie Watson. Dobrze. Do góry. Co my tu mamy?
A Mayan pyramid. A slot. It appears to be part of some mechanism.
Kolejna zagadka. Tu jest chyba to brakujące, co trzeba... Brakujący klucz.
Obviously for a dagger. Mayan period, I think. I'll need a dagger to work the mechanism.
Tak. Sztylet robiący za klucz. Co my tu jeszcze mamy?
There's a recurring theme that connects all of these sculptures. Marley is obviously an avid student of mechanics.
Sherlocku, Sherlocku, czy widzisz coś? Gdzie może być ten sztylet schowany? Ale przecież mamy, jest odcisk sztyletu Majów znaleziony w biurze Marleya. Czyli tutaj możemy zrobić odlew. Wykuj sztylet, tak, wykuj sztylet Majów, by otworzyć piramidę w biurze Marleya. <clears throat> Dobrze, idziemy teraz zrobić odlew tego sztyletu. Czyli kujemy sobie powolutku. Ach! Super.
This plank has too many defects. I'll need to start again.
Ach, nie udało się za pierwszym razem. Trzeba w odpowiednim momencie naciskać guziki myszki. Ja nie zwróciłem uwagi, że potem trzeba naciskać prawy guzik myszki, a ja cały czas lewy naciskałem. Zobaczymy jeszcze raz. Pyk, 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 pyk. I teraz prawy, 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 lewy. Ach, znowu. Teraz to idzie trochę lepiej niż za pierwszym razem. Jak szeroko będzie coś z tego?
I hope this dagger fits.
Też mam taką nadzieję, że będzie pasowało. Idziemy. Sztylet mają wykonany przez nas w odlewni. Pasuje. Zobaczmy, co tutaj pan Marley skrywa. Cóż za znajdźki.
Another statue of Tecun Uman.
Oczami Sherlocka nic nie widać.
So, Bernard Marley built a mechanical globe.
Taki globus, że mnie widzieli w klubie. W klubie.
This globe has space inside. It should be possible to open it.
Aha.
It can move, but a part of the mechanism is missing. Be careful, Watson, unless you want to be speared by Tecun Uman.
Jeszcze raz, tak. Można dawać podwójnie. Jak można dawać podwójnie, to teraz powinno się rozwiązać.
The chain does.
Teraz średni łańcuch. No. I to. Ale coś tu nie pasuje. No, teraz pasuje. Co to? Co my tu mamy? Klucz. Dobrze, co znaleźliśmy? Klucz znaleziony w biurze Marleya. Dlaczego klucz to będzie? Jeszcze tu jest safe.
It's shut tight. It's closed.
Tada! Co my tu mamy? To jest jakaś statuetka kolejna.
This part is in solid gold. It's worth a fortune. This part is in solid gold. It's worth a fortune.
Kolejny dowód w sprawie.
A to co to jest? Wiem, że jestem wybrańcem. Tekun Uman chce wykorzystać mnie do swego celu. O Boże, chroń mnie, nie chcę umierać. Kartka z pamiętnika Bernarda. Sir Charles Zacharias Greystoke oraz Bernard Marley mają lub mieli fragment złotego gwatemalskiego posągu z tego samego roku 1881. Posąg Marleya podzielono na trzy części, a zatem Sir Charles Zacharias mogli otrzymać pozostałe części. Aha. Dobrze. Co tu jeszcze jest? To jest do tego globusu.
A piece of a map in metal. A piece of a map in metal.
To jest część z globusu.
A piece of a map in metal.
Co było w klubie.
This object evidently connects to something else.
Bierzemy.
This part is in solid gold. It's worth a fortune.
Przeszukaliśmy go całego? A, jeszcze tu zostało.
The statue is in three parts. Only the gold is original. Marley must have reconstructed the other two. It's almost daylight. The workers will be here soon. It's time to leave.
A jeszcze zobaczymy, co tu jest.
Marley dismantled these alarm clocks for their parts.
Dobrze, chyba już przejrzeliśmy wszystko. Także możemy stąd
What should we do next, Holmes?
prysnąć.